Na skalę dzieł, które się tutaj dokonały, na skalę także tego materialnego dziedzictwa, jakim jest katedra we Fromborku, jakim jest wzgórze katedralne, jakim byli gospodarze tego miejsca, a jednym z nich był przecież Mikołaj Kopernik, to skala popularności tego miejsca była daleko, daleko niesatysfakcjonująca.
Zespół katedralny we Fromborku jest wyjątkowym zabytkiem w tej części kraju, co też podkreśla nie tylko wpis do rejestru zabytków, ale także wpis na listę pomników historii. Zabytki wymagają stałej troski i opieki. Dzięki współczesnym mecenasom można te prace cały czas prowadzić. Są one tutaj niekończącą się historią. W ramach tego projektu nazwaliśmy go kluczowy, duży projekt konserwacji i restauracji zespołu katedralnego Pomnika Historii z programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko z funduszy unijnych. Przeprowadzono prace konserwatorskie elewacji katedry, dziedzińca katedralnego, wjazdu na dziedziniec, a także wewnątrz katedry polichromie prezbiterium. Można było przeprowadzić remont i konserwację, właściwie wybudować nowy wjazd na dziedziniec katedralny, na tyle go obniżając, by rzeczywiście wóz strażacki mógł przejechać przez jedyną bramę, bramę południową i wjechać na dziedziniec. Wchodząc na dziedziniec katedralny, przechodząc przy budynkach tego zespołu katedralnego, widzimy tablice, które dokumentują z jednej strony cały wysiłek pracy konserwatorów i zespołu przygotowującego wnioski aplikacyjne do programów dotacyjnych, ale przede wszystkim widzimy głównego mecenasa tych prac, budżet państwa i Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Bardzo mocno finansujemy to dzieło, którym jest ta katedra. Już od dwa tysiące dziewiętnastego roku przeznaczamy duże kwoty. Uważamy, że to jest dziedzictwo narodowe. Oczywiście tu są środki ministerialne, są środki unijne, ale my właśnie przeznaczamy to pulę środków, to jest wkładem własnym. Jest to miejsce, które jest w Polsce miejscem na mapie bardzo znanym. Tu żył, prawie pół życia spędził Mikołaj Kopernik, tu tworzył swoje dzieła.
W tamtym roku ponad trzysta milionów przeznaczyliśmy w darowizny. Między innymi te darowizny poszły na odnowę częściowo zabytków i tu również wspieramy tą inwestycję, to dzieło i chcielibyśmy, żeby to dzieło zostało w takim dobrym stanie dla następnych pokoleń. To jest wręcz nasza powinność i do tej powinności również w jakiś sposób dorzuca się nasz narodowy czempion, jakim jest firma Orlen, która jest firmą już globalną. My rozsławiamy Polskę w regionie, jesteśmy jedną z najbardziej rozpoznawalnych marek na świecie. Dużo mamy wspólnego z Kopernikiem, co prawda brakuje nam jeszcze do rozpoznawalności, jeżeli chodzi o Mikołaja Kopernika. On jest znany na całym świecie i to niektórzy nawet nie wiedzą, że jest Polakiem, a wymieniają jego nazwisko, nieraz odnosząc się do pewnych haseł typu przewrót kopernikański, inne i to w kraju i za granicą, nie wiedząc nawet, że Kopernik był Polakiem. Bo nie tylko był Polakiem, ale Kopernik był wielkim patriotą w tym kraju.
W wyniku przeprowadzonych prac budowlanych i konserwatorskich na terenie zespołu katedralnego we Fromborku zabytkowe obiekty odzyskały swój dawny blask. Zostały zabezpieczone i znacznie poprawił się stan ich zachowania. Jestem pełen uznania dla Państwa profesjonalizmu, determinacji i oddania, które doprowadziły do sukcesu realizacji tej niezwykle złożonej i trudnej do przeprowadzenia inwestycji. Z wyrazami szacunku, Piotr Gliński.
Jesteśmy w miejscu magicznym, magicznym, co czuć w każdej ciszy, ale i również w dźwiękach, które przed chwileczką wykonywaliśmy. A Planety Holsta to taki utwór, który dotyka gwiazd. A że w tej katedrze przez lata pracował i w tej chwili przebywa Mikołaj Kopernik, a to jest jego rok, to nie mogło być inaczej, żebyśmy nie wykonali podczas tej wyjątkowej uroczystości właśnie utworu dotykający gwiazd. Akustyka, którą tutaj żeśmy zastali, z jednej strony mogła nas przerażać, bo pogłos, dużo dźwięku, który gdzieś po tych nawach się przemieszczał, dawał pewien niepokój, szczególnie jeśli chodzi o części, które są niezwykle energetyczne i szybkie. Ale konstrukcja tej katedry jest tak idealna, że ten dźwięk po prostu miał absolutnie swoje nasycenie, ale i swoją również długość czy czas. Wszyscy wyszliśmy z tego koncertu, i artyści, i widzowie niezwykle usatysfakcjonowani. Myślimy, że Kopernik, który z nami był, jest dumny, że mogliśmy faktycznie w tym dzisiejszym wieczorze z nim współgrać.
Popularyzowanie tego miejsca to jest dzisiaj nasze zadanie, które przy okazji Roku Kopernika, przy okazji jubileuszu jego urodzin mamy taką niepowtarzalną szansę, aby zrealizować i cieszę się, że takie wysiłki są podejmowane, że realizujemy to i mam nadzieję, że coś właśnie tak trwałego z tego jubileuszu pozostanie. Mamy zadanie, żeby to, o tym mówić, mamy zadanie takie, aby to popularyzować i mamy zadanie takie, aby o to dbać.